Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap. Dzisiaj przychodzimy do Was z następnym holi vlogiem. Będę bardzo wdzięczna za zostawienie łapek w górę, dla mnie to naprawdę dużo znaczy. No i oczywiście życzę Wam miłego oglądania. Muszę dzisiaj podać psiakom tabletki na odrobaczenie. Wczoraj jak właśnie byłam w gabinecie na praktykach, to przy okazji kupiłam. Dla Luny jest taka mniejsza oczywiście z Milprazonu, a dla Lady jest taka z Tachinela. Także otworzymy i je pokruszę i dodam im do kiełbaski z Meatloaf. I mam nadzieję, że uda mi się przemycić te tabletki i że ładnie zjedzą. W dzisiejszym holi vlogu pokażę Wam również spiżarnię Franka i Kruszynki. No jak zwykle mieści się ona na dnie mojej szafy. No i tutaj wszystko mam posprzątane, więc postanowiłam, że dzisiaj Wam ją pokażę. Tutaj na boku widzicie pełną miseczkę, jest to takie przykładowe jedzonko Frania. Dostał właśnie tutaj, co to było, ziele nagietka i do tego troszkę korzenia topinamburu w takich małych kawałkach. Także ziele nagietka z kawałkami topinamburu. No i tutaj będę Wam po kolei pokazywała te rzeczy. Na samej górze mamy jedzenie kruszynki i jest to karma Mixerama. Już nam tutaj jej zostało niedużo i do tego jest jeszcze kilka kawałków prosa senegalskiego. Ona je bardzo lubi. Tą karmę też z chęcią zjada. Dalej mamy ziółka.
Z ziółek mamy babkę szerokolistną, którą sama w sumie zbierałam i suszyłam. Także takie 3/4 pudełeczka mi się udało nasuszyć i co dziwne, smakuje nawet kruszynce, która za ziółkami nie przepada, także mi się udało. Bo i Franiowi smakuje, i kruszynce, a to jest najważniejsze. Tutaj mamy z zwierzęcego paśnika ziołowego, jak w sumie większość naszych ziółek, ziele nagietka. Szczerze mówiąc, to Franiowi tak średnio smakuje, ale jak jest głodny, to zjada. Tutaj mam jeszcze ziele topinamburu. Jest tutaj troszeczkę z właśnie zwierzęcego paśnika, a część też jest taka, którą sama suszyłam. Tutaj są, jak są takie malutkie kawałki, no to są z zwierzęcego paśnika, a te większe liście, no to sama nasuszyłam. Jeszcze będę suszyła korzenie, ale nie ma na to dobrej pory, bo je się jakoś tak wykopywało we wrześniu, jeśli dobrze pamiętam, ale mamy jeszcze zeszłoroczne, co zaraz w sumie też Wam pokażę. A jeśli chodzi o ziółka, to mamy tutaj też dziurawiec i on już chyba nawet bardziej smakuje Franiowi od ziela nagietka. To mamy jeszcze zamknięte ziółka z tyłu, to Wam później pokażę. Tutaj na boku stoi słoiczek i to jest nasz cały zapas granulatu dla Frania. Jest to ten granulat z Versele-Laga Kuni Complete. Dosłownie kilka kawałków, nawet nie wkładałam tego do pudełka, tylko do małego słoiczka. Ale Franio przeżyje bez granulatu. Jeśli jak nam się skończy po prostu karma dla kruszynki, to chyba zamówię mu ten granulat. Jeszcze zobaczę, bo myślałam też nad spróbowaniem granulatu z jakiejś innej firmy, bo teraz dużo firm na rynku naprawdę ma dobre jakościowe granulaty dla królików, świnek. No więc zobaczymy, może będziemy testować coś nowego. Tutaj mamy korzeń cykorii, ale ta cykoria jest tylko tutaj, a tak to o tutaj na tym boku jest lekka różnica w strukturze i kolorze. A tutaj całe pudełko praktycznie to jest właśnie korzeń topinamburu, który sama suszyłam w zeszłym roku. Naprawdę dużo tego było, więc nadal nam zostało. Franio w sumie też bardzo lubi. Tutaj mamy kolorowy warzywniak z Lily Farm. Kilka dni w tygodniu mu biorę taką szczyptę i posypuję ziółka. Dalej mamy groszek z Alegi. Go podaję rzadziej, ale też Franio lubi. Kruszynka też już raz na tydzień dostanie ten jeden groszek, ale to naprawdę rzadko.
Tutaj mamy te ciasteczka, które robiłam, ostatnio Wam pokazywałam. One nam się fajnie sprawdzają, co jakiś czas Franio sobie zjada. Korzeń mniszka, też ze zwierzęcego paśnika. Już widać tutaj, że ostatnie kawałki, ale jest to chyba ulubiony naturalny gryzak i Frania, i Kruszynki. Bardzo im smakuje. A tutaj dopiero otworzony korzeń lubczyka, jeszcze w sumie nietestowany. I tutaj naprawdę niektóre kawałki są mega duże, ale strasznie śmierdzi ten korzeń. I no zszokowało <laughs> mnie to trochę, ale no taki ma strasznie bardzo, no bardzo dziwny zapach ma po prostu, ale mam nadzieję, że to zwierzakom nie będzie smakowało i że Franio i Kruszynka to zjedzą, bo nie wiem, kto to zje, jak nie oni. Tutaj mam jeszcze taką sieczkę odłożoną po różnych ziółkach, po jakichś karmach. Zbieram ją powoli i robię później z tego ciastka. No bo tej sieczki zwierzaki nie chcą jeść, a później ją można fajnie wykorzystać. No i na tyle jeszcze dwie paczki ziółek. Jest to cykoria podróżnik oraz liść jeżówki purpurowej. Z tyłu mam jeszcze takie karteczki, na których właśnie są nazwy ziółek, które się skończyły, ale nie jest ich jakoś dużo, więc przy następnej aktualizacji spiżarni Wam je po prostu pokażę, kiedy nam się pokończą już te ziółka, które teraz mamy, żeby było tego więcej. Tutaj sobie porozkładałam te wszystkie rzeczy, będę je teraz odkładała z powrotem. Można by powiedzieć, że jest tego dużo, można by powiedzieć, że jest tego mało, zależy ile tam macie dla swoich zwierzaków, każdy sądzi inaczej. Jak dla mnie jest to po prostu wystarczająco, niczego nam nie brakuje. Co kilka dni po prostu dodaję jakieś inne dodatki, w sensie codziennie daję na przykład inne ziółko, inny dodatek i jakoś to tak mieszam, że są bardzo zróżnicowane te jedzonka. No i sobie ładnie jedzą i Franio, jak i Kruszynka, ale no z chęcią przetestuję jeszcze jakieś inne ziółka i właśnie jakieś warzywka, może jakieś korzenie, zobaczymy, co tam będziemy mieli, jaką będziemy tam mieli okazję do testowania. No także tak się prezentuje ta spiżarnia. Możecie napisać w komentarzu, jakie jest ulubione ziółko waszego królika, świnki, chomika, zależy jakie tam macie zwierzątko. Ja z chęcią sobie przeczytam.
Szykuję właśnie jedzonko dla Kruszynki i jest to łyżeczka mikseremy i jako dodatek dzisiaj wyjątkowo dałam jej kawałek korzenia cykorii. Ja właśnie wróciłam ze spacerku z pieskami, niestety nic Wam nie nagrywałam, ale tutaj pokazuję Wam nasze kwiatuszki, które pięknie nam kwitną. Są to między innymi lilie i dzwoneczki. Także tak one wyglądają. Tutaj przyszedł do nas kotek od cioci. Właśnie on z czasem do nas przychodzi i bawi się z Lady i poluje na Lunę. <laughs> Także tak to u nas wygląda, ale jest bardzo fajny. Po spacerku zawsze zostaje nam kilka smaczków, więc albo je rozrzucam pieskom na ogródku w trawie, żeby poszukały, albo im po prostu tak daję. Dzisiaj no już ich tam nie męczyłam, bo spacerek naprawdę je wymęczył, więc dostały po prostu w nagrodę po dwa smaczki. Ja już się będę z Wami żegnała. Jeżeli vlog Wam się spodobał, to będę oczywiście bardzo wdzięczna za łapki w górę, komentarze. No i oczywiście zachęcam Was do oglądania naszych pozostałych filmów. Do zobaczenia!